W sensie ja mam sojusz z Orkiszem, więc mnie Orkisz nie bije, ale...
Napierdalamy się, czy co?
W sensie ogólnie...
A ty chcesz?
To.
10. To ja przetestuję, dobra? Mogę ci hita sprzedać? Mało. <laughs>
A to jest z mojego klanu. A chcę ci oszusta zrobić. On powiedział, ej, co? Gdzie? Góra Złota? Jestem. Jest... I co, wywalił, ej. Ale co, wywaliło cię? Gdzie, co się stało? Ale gdzie ty dziś wisisz? Czy nie widać? Jak miałeś antyloga, to cię zabił ktoś na pewno. Ej, bo ogólnie on powiedział...
Chłopaki, Oli był i się zmył.
I zrobiliście.
A zabiliście go? Ej, zabił cię jakiś, zabił cię, no zginąłeś jak coś, Wilku.
No.
Oli był i się zmył.
Kto zginął?
Ale co, zabiliście go?
A zabiliście go?
Ta. Ta.
No.
No co macie z niego?
Chuja z niego mam.